Jelin otwiera paczki od naszych followersów z Filipin.
Thank you for all the love and support from day one until now.
Zobaczmy, co dostała tam.
Ate Rose Bongatawa, Ate Jane Cruz, and Ate Rowena, thank you so much for everything from the bottom of our hearts.
It's gift for me?
I don't know, this is a surprise because we don't know what they sent to us.
Prezenty dla mnie?
So, okay, are you guys ready to see what is inside?
Yes, I want to see.
Where's the...
Okay, me too.
Yes, ma.
How about Lily?
Yeah, also your name.
Mati, you want to see?
Also your name.
Yeah.
It's package number 4?
What? It's package number 4.
Yeah.
What?
<laughs> It's a lot.
They said there's 3 or 2 more.
What's that?
What the? Really?
Yeah.
Oh my Lord. Don't say that.
What?
I said, Ate Wena, don't say that. Hey.
Sorry.
Here. Okay.
Wow.
No, no, co to?
Wow.
O!
Sit down only. Sit down only. Okay, Lily, open. What is inside, Lily? Thank you.
Wow.
What is this?
Ubrania.
Oh no, this is for mommy.
No, it's for Lily.
Is it for Lily? Oh, it's not for Lily, it's for me.
For you?
O, o.
Look at that.
Myślą o mnie. Chyba pomyśleli o mnie.
Lola da. <laughs> Lola daw, bastos.
Lola?
<laughs>
Oh my god.
Ate
Oh.
A ty łyna.
Wena.
<laughs> Dobra, tak wygląda otwieranie paczek. Znowu na budowie. Wczoraj zamówiliśmy drzwi. Okazało się, że złe zamówiliśmy. Miały być prawe, przyszły lewe. Tu już kuja kończy, jeszcze jedna warstwa została. Tak naprawdę płytki tutaj już są. Tutaj zaciąga już od spodu. Tu już zrobione. Pokażę Wam, jak to wygląda. Copyright music. Tu jeszcze parę zostało, ale już zaciąga. Tu jeszcze trochę roboty zostało, ale trzeba dociąć. Przez to, że krzywe ściany, ale tutaj mamy salon już zrobiony. Dobrze? Salon. Kurde, jedziemy. Musimy kuchnię zaprojektować, bo już czas. Oczywiście kolejne zmiany wprowadzone. Po prostu, wierzcie mi, jestem tragicznym architektem. Mam już dosyć. <laughs> Mam totalnie dosyć. Ale dobra, jedziemy poszukać jakiejś kuchni, lodówki i wszystkiego. Kolejne zmiany na budowie.
Głośno, bo nie było drzwi tych, których potrzebowaliśmy. Musieliśmy zamówić szersze do naszego biura, studia i będą metrowe, ale przez to musimy usunąć 20 cm ściany. Pięknie. Tak to jest na budowie, jak się nie myśli wcześniej. Znaczy, inaczej, byśmy tego nie robili, gdyby mieli drzwi odpowiednie, ale nie mieli, więc to był jedyna możliwość, bo chciałem akurat te drzwi. No słuchajcie, jesteśmy po zakończeniu kolejnego dnia pracy. Pokażę wam, jak to wygląda. Tak to wygląda tutaj. Salon, nasz salon. Płytki są. Tu zostawili sprawę na kuchnię. Tu będziemy mieć lodówkę, tutaj będzie zlew, tutaj będzie kuchenka, jakaś mikrofala, okap. Tak to mniej więcej wygląda. Tam będzie ogólnie mały jest salon. Powiem wam szczerze, naprawdę ten salon wydaje mi się być mały, bo jeśli tutaj będzie kuchnia, tu postawimy stół, to tutaj będzie, nie wiem, sofa jakaś i telewizor. Już pomijam fakt, że <laughs> jak robili ten dom, to zobaczcie, tu jest 5 metrów, nawet mniej niż 5 metrów, tam jest mniej niż 10 centymetrów, a tu jest 20. Takie mamy proste ściany w domu. Po prostu no commento. Ale dobra, tutaj podcięli płytki, tu, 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 tu. Tutaj zrobili. Tu zaczęli przygotowywać, będą robić. Skuwają trochę. Tu nawet jeszcze nie skończyli, będą jutro kończyć. Tak to wygląda. Idziemy dalej. Tu mamy O! Tu dalej nie skończyli. Widocznie mieli coś lepszego do roboty. Tu już jest zrobione. Tu już widzieliście, to jest zrobione, prawda? Łazienka. W przyszłym tygodniu będą robić. I tutaj ten otwór na drzwi poszerzyli. Zajęło im to prawie pół dnia. Przyspawali, zrobili, wiecie, mocowanie do tego. Nie wiem, jak oni to zainstalują, powiem do końca. Tu jeszcze muszą zrobić przez to, że... No nie, no kurde, po prostu muszą... Nie wiem, ile się nagrało, bo coś z kamerą jest nie tak. Ale dobra, tak jak jeszcze raz wam powiem.
Te drzwi tutaj poszerzyli, wejdą, one są metrowe. Tutaj muszą zrobić, pociągnąć ten kabel, zrobić tutaj w ścianie przycisk włączenia. Tam będzie klimatyzacja. Nie wiem, czy jeszcze nam wentylacja się tutaj nie przyda. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, cztery gniazdka. Ogólnie idzie to powoli do przodu. Jutro rozbierają rusztowania z restauracji i siłowni. Płytek mam nadzieję, że wystarczy, bo będzie śmiesznie, jak nie wystarczy płytek, powiem wam. To będzie najlepszy fan, jak nie wystarczy płytek. Czekajcie, no. Papierowa taśma została tutaj, to ja wezmę ją. A. Głowa mała, powiem wam. Głowa mała. Ale robią coś, robią coś. Jutro rozbiorą to wszystko, a pojutrze zaczną robić już ścianę na siłowni. Czyli jeszcze, to jak oglądacie, jeszcze mamy luty, końcówkę lutego. Tu mamy piasek przygotowany, przesiany. U Briana już jest tak naprawdę ten zrobiony dach, a u Jeffa widać, że przygotowują pod instalację okien. Powiedział im, pewnie prawdopodobnie będzie chciał jak najszybciej zamknąć mieszkanie, dom, bo płaci tutaj też jest zrobione tylko na biało. Możemy sobie pójść do niego? Nie, nie mogę pójść, bo to już nie jest moja własność. Wcześniej mogłem. To tak bez zaproszenia to nie pójdę. Mamy też tutaj pieska z make-upem. O, piesek ma make-up. Make-upik piesek ma. Tutaj make-up i tutaj make-up. Dzień dobry, witam kolejnego dnia na budowie. O, jest nadzorca budowy, Charlie. Powoli dzisiaj zaczynamy rozbierać rusztowanie, jak widać. Tam się dach robi. A nie widzę Jerlin. O, jest i mama Jerlin. Good morning! Koszulki ładne. Cześć, Charlie. Co? Good morning. Tutaj widzę, coś jest gotowane w ogóle, pichcone. Widzicie, powoli rozbierają. Tam, kuja. Good morning. O, banana. Banana for it. Okay. Good morning. Ups. Tutaj, jak widzicie, futryna jest przyspawana do futryny. Drzwi będą.
Szerokie drzwi będziemy mieć. Dzisiaj dużo się dzieje na budowie, bo tutaj z jednej strony rozbierają rusztowanie, kładą płytki, instalują drzwi i przygotowują się do zrobienia tak naprawdę łazienek. A my nie mamy pomysłu, jak mają wyglądać łazienki. Więc muszę pojechać do sklepu i zacząć przygotowywać i zamawiać sprzęt. Trochę to zajmie, powiem wam. A, no i jeszcze oczywiście mama Jerlin gotuje banany. Fred, widzę, założył koszulkę też czerwoną jak ja i wziął się do pracy. Dzisiaj jest etap projektowania kuchni, jak widzicie, i łazienek. Dużo nie możemy zmienić, ale musimy zrobić jeden kontakt tam. Mamy od dzisiaj nowego elektryka tak naprawdę. Po tym jak stary zrezygnował. No i tutaj będziemy mieć lodówkę, zlew, blat, kuchenkę i tu jeszcze taka będzie malutka wyspa, gdzie będzie można sobie usiąść, zjeść. No i tutaj, gdzie stoimy, będzie stół. I będziemy mieli tutaj część taką salonową. Trochę mało, trochę mało, powiem szczerze, że no to są po prostu błędy tego skamera tak naprawdę, bo nasza sypialnia jest co najmniej o 1,5, jak nie 2 metry za duża. Nie potrzebujemy aż takiej dużej. No ale teraz już musimy się z tym pogodzić i będziemy mieli tak, a nie inaczej. Tak naprawdę. I jeszcze nam trochę kucia zostanie, bo tu musimy wykuć na telewizor. Tak naprawdę. Bo nikt tego nie wykuł. Pięknie, co? I to jest najlepsze. Tam jest włącznik, bo tam były kiedyś drzwi, a nie tam. Więc jest dużo takich głupich błędów, których już nie chcemy zmieniać, bo będzie za dużo pracy. Ale idzie pomału do przodu. Dzisiaj zaczynamy kładzenie płytek w łazienkach. Tutaj elektryk pracuje i kończy tak naprawdę rozprowadzanie kabli po domu. No wszystko fajnie idzie powoli. Dużo pracy, ale widać efekty każdego dnia. To jest najważniejsze. Jolene pojechała do straży pożarnej, żeby zatwierdzili budowę siłowni i restauracji. A dom i apartamenty mam nadzieję, że w przyszłym roku. W przyszłym roku. Dobre, dobre, dobre. Tam mówiliście w komentarzach, że w przyszłym tygodniu. Tutaj w ogóle mamy farbę. Tu mamy epoksy na steel deck, a potem będziemy malować tą czerwoną i będzie taka krwista czerwona Na siłowni. Mam nadzieję, że nie będę musiał tego zmieniać i będzie mi się podobało, bo trochę się tego obawiam, ale zobaczymy. Tu jak widzicie się drzwi powoli murują, ale będą szerokie metrówki. Daliśmy, kurde, ładny, ładny popis.
Hi.
Słuchajcie, właśnie się dowiedziałem wspaniałej wiadomości. Nasz kochany trafił do więzienia. <laughs> Nie wiemy jak na długo, bo na razie z innego powodu podobno pobił się z kimś, ale siedzi w tej chwili w celi w Walencji. Yes! Tak miało być. Oby stamtąd nie wyszedł długo. Wszyscy szczęśliwi, bo Adrian siedzi, <laughs> bo się pobił po pijaku w ogóle z kimś tam z sąsiadów. Więc jest ciekawie. Ogólnie policja też dostała informację, że ma sprawę założoną i będą teraz sprawdzać. No wreszcie coś idzie do przodu, a ja jadę kupić takie przyssawki do płytek, żeby mogli zamontować przyssawki. Tylko nie wiem, czy będę mógł wyjechać, bo Charlie ma zostać na budowie, a jest tutaj dookoła samochodu biega. O, teraz jest z tyłu. Tak sobie tutaj biega. O, poszedł. Dobra, poszedł, mogę jechać. Kolejne narzędzie, bez którego nie mogą sobie zrobić łazienki, to jest coś takiego. Słuchajcie, no przyda nam się, bo troszeczkę tych łazienek trzeba zrobić. Łącznie 3, 6, no trochę tych łazienek będzie. Więc takie dwa kupiłem, 400 peso od sztuki, czyli za jedno jakieś 30 zł. Kawałek plastiku, ale ta firma nie jest najgorsza, no. Chińszczyzna to chińszczyzna, ale przynajmniej, wiecie, jest dostępna, gwarancja jakoś tam obowiązuje, mniej lub bardziej. Mają parę sklepów, więc dostęp jest duży, często są otwarci, więc nie będziemy patrzeć na jakość sprzętu, a na to, żeby była dostępność, bo byłem w City Hardware, o tutaj, i na przykład tego nie mają. Wielki sklep, sprzedają płytek, kurde, od groma, ale takich, kurde, chwytaków do płytek nie mają. Więc my się zawijamy na budowę teraz. Jedziemy jeszcze wypić szampana za to, że siedzi w kiciu pan Jan. Wszyscy się cieszą. Zobaczymy jeszcze jak długo, czego prawniczka nie wyciągnie szybko. Ale jakiś plus, postęp jest. Wróciłem ze sklepu, ale teraz jest pora obiadowa.
Oh my. Ah. So you will not break. Oh, shit ka shit!
Clean first.
Michał!
Clean first.
What the fuck are you doing?
No, it's not perfect. Inko. And clean first.
No, it's got sticky.
And you
Don't try. Don't try.
Maybe you push that part.
Pisti ka, Michał.
Baba Juday.
Okay ra man na kay kuan man na iya man ang kuan di man mo.
Nalay.
Oddawaj, oddawaj. Clean first the...
Yeah.
Jak tutaj to wygląda.
Did you send already?
No.
Og sa hapon.
What?
Did you send already?
Ako para bahala ni.
We go to Cebuana.
No, I don't set yet.
Charlie.
Pay for my bills.
Tutaj przygotowują już łazieneczkę. Tak to będzie wyglądało. Co tutaj jeszcze zrobili, póki ich nie ma? Tu dorobili parę płytek, jeszcze tam jedna im została. Tutaj jedna i łazienka. Tutaj, tu jeszcze kawałek. No i kuchnia, okablowanie w tym momencie. No i tam powoli rozbierają i przygotowują. O, widzicie, już halobloki zaczęli stawiać. Więc słuchajcie, no widziałem wasze komentarze, wiem, że tutaj często jest nie tak, nie to, nie tamto, ale pamiętajcie, że jesteśmy na Filipinach i tak jak ktoś powiedział, jaka płaca, taka robota. Więc trzeba się do tego przyzwyczaić. A takie będziemy mieć płytki na ścianie w łazience. Jak wam się spodobają, to takie same zrobimy w resorcie, w apartamentach. Będzie biała podłoga, tutaj jest podłoga, taka będzie. Ona jest taka chrupowata, żeby się nie ślizgać. I takie na ścianie. I będą do samego sufitu. O. Więc mają teraz przerwę godzinkę, a my też się relaksujemy. Właśnie dostaliśmy pozew sądowy i mamy rozprawę 20 marca. Jakbyście chcieli przyjść. <laughs> Wstępnie rozprawa jest z prokuratorem i tutaj mamy jakieś 30, może 40 stron oskarżeń przeciwko nam. Więc idziemy dalej. Pierwsze spotkanie, bliskie spotkanie z sądem, ale mamy jeszcze tego rozprawę przeciwko niej, bo to jest sprawa przeciwko... Zrobiła sprawę przeciwko nam. I tutaj ładnie pan nam przyniósł. Podpisaliśmy, że odebraliśmy. Mamy 10 dni, żeby odpowiedzieć na zarzuty. No. Jak przeczytam i się zapoznam, to was poinformuję. Jest koniec kolejnego dnia na budowie. Tutaj Ajza dopilnuje tutaj dachu, aż kończą. <laughs> How your roof? Okay, I look later. A tutaj widzicie, już idzie ściana. Co prawda będzie troszeczkę po filipińsku, jak widzicie, ta ściana. Ej, no to spoko, idzie tam bardzo szybko. Patrzcie, raz, dwa, trzy, trzy tutaj. Zamówiliśmy dzisiaj 1000 pustaków. Idzie to ładnie. Idzie bardzo ładnie, nie wiem, czy widzicie.
Tam zostawili miejsce na zasilanie. Tutaj kuja rozbiera rusztowanie. Tutaj widzicie, jest już rozebrane. O, fajnie, fajnie. In the car with the Lily. You can... Oh, it's there. <laughs> Popatrzcie się, jak ładnie. Very nice. O. To nie będzie tego widać. Zobaczmy, jak tam tutaj postępy. It's okay, Dad? Yeah. Okay. No pięknie. Słuchajcie, chciałem, żeby płytki były tak. Maybe who decide the tails it's like that, not like that?
No one asked me.
<laughs>
Why? What do you like?
I thought you, because you are talking to
Like that?
Who decide?
them.
Is the question.
Who decide? <laughs> I don't know.
No it's okay.
The proper
Słuchajcie, myślałem, że płytki będą tak, a są w poziomie. <laughs> You know, in my head it's...
No, usually they install like that. Usually.
Yeah, but it's okay because you know it's very high, it's okay. But in my head all the time it's like that. Widzicie, już tutaj przy siłowni pracuje 6 osób. Tam przygotowują się do robienia kuchni, bo będzie troszeczkę murowana, potem będziemy kłaść tak naprawdę. To jest taki filipiński styl, prawda? Zamiast kupować szafki i wszystko, to oni to wszystko murują, robią ręcznie. Tutaj kuja musimy zrobić jeden więcej kontakt, mówi. Drzwi już tam są zrobione, muszą wyschnąć. A zobaczmy, jak to wygląda od środka. How it looks from inside, tak? Idziemy z tej strony bezpieczniej. Bo to wiecie, jesteśmy cały czas na budowie, może wam coś spaść na głowę. Tutaj wiem, nie mamy kasków. Tak to wygląda od środka. Siłownia będzie w miarę, w miarę. Trochę mała, ale i tak duża. Nie wiem, czy to widzicie. Takie zakamarki. Powoli to rozbieramy. Będziemy mogli to drewno jeszcze użyć na apartament. O.
No i widzicie, zbrojenie co półtora metra i co pół metra i co pół metra wzdłuż. O. Tu jeszcze mamy pralnię. Uważać na gwoździe. Gwoździ sporo. U nas znowu trochę późno kończą, bo jeszcze muszą posprzątać i trzeba wszystko schować. Pójdźmy zobaczyć, jak wygląda dach u Briana i Aizy, bo już skończyli. O, Aiza is there. We go check how it looks there. Where is the stairs? Where is the stairs? Mają takie ładne schody. I widok, o, coś tam się dzieje w ogóle.
Down here. Careful climbing up here.
Why? I have insurance.
Yeah,
Oh, ho, ho.
so you see now the idea?
But why it's here that like in the water for water?
Yeah, this is the water is gonna go drain on the sides, and there's see the pipe on the side.
Weird style.
Yeah, but guess what? If there's a fucking typhoon, my roof will stay. Yours gonna blow up. <laughs>
Okej, to it's good idea. Słuchajcie, to jest tak jest robiony dach, dlatego że jak będzie tajfun, to nasz dach może odfrunąć, a ten dach nie odfrunie. A it's... We can change.
You see?
<laughs>
You see? See the magic to this madness?
No, a tak wygląda tutaj sąsiedztwo. Ma być tam droga i tam ma być przejazd przez irygację.